Cześć kochani, tu Candymona. Dziś zapraszam Was na obiecane porównanie wszystkich kolorów gąbeczek Konmison z Aliexpress. Jak widzicie, mam ich tutaj całe pudełko, ponieważ na aukcji jest dostępne 8 kolorów. I tutaj są wszystkie te kolorki, plus jedna gąbeczka podwójna, bo to jest ta moja pierwsza, którą mam już naprawdę mega długo, ponad 1,5 roku i cały czas z niej korzystam. Tak więc te wszystkie kolorki Wam dzisiaj omówię, powiem, jak się sprawdzają, które są lepsze, które są gorsze, ponieważ jeżeli nie oglądaliście moich wcześniejszych filmików, to być może nie wiecie, ale jakiś czas temu robiłam takie zestawienie z dwiema gąbeczkami. Był to kolor różowy oraz fioletowy i mówiłam w tamtym filmiku, że różowa sprawdza się o wiele lepiej. Pokazywałam też, jak te gąbeczki wypadają w makijażu. Mogliście zobaczyć, jak dokładnie one nakładają. Ta fioletowa tutaj czasem robiła jakieś plamki, więc też zachęcam Was, żebyście sobie wrócili do tamtego filmu, jeżeli chcecie zobaczyć taką stronę praktyczną użytkowania tych gąbeczek. Natomiast dzisiaj zrobię takie po prostu swoje zestawienie tych wszystkich kolorów. Już nie będę tego powielała po raz kolejny i pokazywała Wam w makijażu, no bo nie ma sensu. I myślę, że zacznę od gąbeczek, które wypadły najgorzej, bo słuchajcie, trafiły mi się jeszcze gorsze gąbeczki niż ta fioletowa, którą właśnie Wam ostatnio omawiałam. W ogóle ciekawa sprawa, bo ta fioletowa gąbeczka na jakiś czas zniknęła z aukcji po tym, jak ja opublikowałam swój filmik. Nie wiem, czy to miało jakikolwiek związek z moim filmem, może akurat czysty przypadek, ale mam też wrażenie, że w tej chwili na aukcji ta gąbeczka ma odrobinkę inny kolor. Taki troszeczkę bardziej wpadający w fioleto-czerwień, nie taki właśnie jasny fiolet jak był wcześniej, więc nie wiem, czy gąbeczka sama w sobie, jej struktura też się zmieniła, czy nie, ale zrobię tutaj zestawienie po prostu z tą gąbeczką wcześniejszą, bo myślę, że wszystkie pozostałe się nie zmieniły, one były cały czas dostępne na aukcji. Więc tak, jeżeli chodzi o gąbeczkę, która wypadła dla mnie najsłabiej, to jest kolor zielony. Ta gąbeczka jest mega taka dziwnie gumowata. Ja właśnie pokazywałam Wam już wtedy, że ta fioletowa tak samo, kiedy się nabierze wodę, to ona tak strasznie dziwnie tą wodę pochłania, dziwnie ją oddaje i potrzebuje dużo czasu, żeby się rozprężyć. Więc to jest taki troszeczkę moim zdaniem gorszy typ gąbeczek, mi się gorzej z nich korzysta. Ja sobie ją teraz jeszcze zmoczę, pokażę Wam, jak ona rośnie, chociaż ona wciąż jest wilgotna lekko. Od razu <laughs> mówię, że nie wszystkie są dokładnie wysuszone, ale myślę, że to nie ma większego znaczenia. W każdym razie moczę sobie teraz gąbeczkę i tak to wygląda. Słuchajcie, ja powiem Wam od razu, że to nie jest tak, że te gąbeczki, które ja uznaję za najgorsze, w ogóle się nie nadają do makijażu. Nimi też makijaż zrobicie, tym bardziej, że one po jakimś czasie mogą stać się troszkę przyjemniejsze w użytku. Natomiast kiedy się je ściska, to one w ogóle tak śmiesznie jakby piszczą. Taki dziwny, cichutki dźwięk wydają, tak Nie wiem w ogóle, jak to określić, ale one są takie troszkę jakby gąbczasto-gumowate. Te właśnie, które ja uznaję za gorsze. Więc zielona moim zdaniem jest najsłabsza z tych wszystkich, ale tuż po niej jest gąbeczka biała, która ma naprawdę bardzo zbliżoną strukturę do tej zielonej. Jak dla mnie one się od siebie za bardzo nie różnią, strasznie właśnie dziwnie chłoną tą wodę i dziwnie ją oddają. Naprawdę, dla mnie są totalnie inne niż te gąbeczki, które są najfajniejsze z tych wszystkich. Jeżeli chodzi o wielkość, to one, słuchajcie, tak naprawdę wszystkie rosną praktycznie tak samo, do takiego samego rozmiaru. Natomiast też muszę Wam powiedzieć, że jeżeli nie wysuszycie tej gąbeczki dobrze i wciśniecie ją sobie do tego pojemniczka, a później zamkniecie tą przykrywką, to Wam się czubek spłaszczy i on później już się nie chce rozprostować i nie chce się zrobić taki czubaty, więc uważajcie na to, bo ja tutaj też tą zieloną sobie, jak widzicie, dość mocno spłaszczyłam i ona w tej chwili tutaj od dołu jest taka płaska i od góry też ma taki trochę spłaszczony czubeczek, więc na to też zwracam uwagę, że jeżeli przechowujecie sobie w tych oryginalnych pudełeczkach od producenta, to najpierw porządnie wysuszcie sobie te gąbeczki, zanim je tutaj włożycie. Kolejną moim zdaniem dość podobną gąbką, jeżeli chodzi o jej strukturę, jest gąbeczka różowa z numerem 1. Jedynka moim zdaniem jest najsłabsza ze wszystkich różowych gąbek, ponieważ pamiętajcie o tym, że na aukcji tych gąbeczek Konmison w różowym kolorze jest 3. Ta jest taka jakby najbardziej ciepła, w sensie ciepły czerwony kolor. O to mi chodzi. I ta gąbeczka ma właśnie bardzo podobną strukturę do białej oraz zielonej, chociaż w ogóle powiem Wam, że teraz jak ściskam sobie te gąbeczki, to mam wrażenie, że to ta jest troszkę taka twardsza i bardziej gumowata od tych. Chociaż dziwne jest to, że kiedy wcześniej sobie je testowałam, bo ja testowałam je już przez naprawdę długi czas, robiłam sobie makijaż na przykład jedną połówkę jedną gąbeczką, później drugą, układałam je sobie tak w rzędzie, później testowałam kolejne, znów wiecie, przekładałam tą dalej, jeżeli mi mniej pasowała, później porównywałam znów tamte dwie, więc to był taki dość skomplikowany proces tego testowania gąbeczek i doszłam do wniosku, że to mi się jednak troszkę lepiej pracowało niż tymi dwiema. No i kolejna jest ta fioletowa gąbeczka, którą już Wam pokazywałam i porównywałam poprzednio. Jeżeli chodzi o strukturę tej gąbki, to ona jest praktycznie identyczna właśnie jak ta jedyneczka różowa. Tutaj od razu możecie zobaczyć, jak bardzo te gąbki rosną pod wpływem wody. One rosną naprawdę bardzo mocno i wszystkie te kolory tak samo rosną, natomiast mimo wszystko mają troszeczkę różną strukturę, kiedy z nich korzystamy, kiedy je ściskamy. W makijażu się po prostu troszkę inaczej sprawdzają.
Na moim osobistym czwartym miejscu uplasowała się różowa gąbeczka z numerem 6. Ona jeszcze nie jest tak samo dobra jak ta moja ulubiona trójeczka w odcieniu różowym, natomiast już tutaj naprawdę zbliżamy się do tych naprawdę fajnych gąbeczek. Zdecydowanie od tego numeru 4 myślę, że już te gąbeczki mogę Wam polecić i nie będziecie na pewno zawiedzeni. I miejsce trzecie w moim odczuciu zajmuje gąbeczka czarna. Ja powiem Wam, że słyszałam już mnóstwo opinii na temat tych gąbek i wiele dziewczyn mówiło, że woli właśnie gąbeczkę czarną niż różową. Natomiast ja nie wiem, czy one miały wszystkie numery tych różowych gąbeczek, czy może te inne, które u mnie wypadają słabiej niż trójka, ale dla mnie czarna to nie jest na pewno numer 1, ponieważ ona nie jest najmiększa z tych wszystkich gąbek. Oczywiście czarna jest już naprawdę w porządku, naprawdę dobrze się nią wykonuje makijaż i nie mam się tutaj za bardzo do czego przyczepić. Natomiast właśnie tuż po niej kolejne miejsce to jest moja ulubiona gąbeczka różowa z numerem 3, która jak widzicie ma już teraz taki kolor. W tym moim wcześniejszym filmiku ona była jeszcze mocniej różowa, ale tak jak Wam tam mówiłam, ta gąbeczka z numerem 3 mega wytraca kolor i ona później ostatecznie wyglądać będzie tak. To jest moja gąbeczka, której używam właśnie ponad 1,5 roku i ona w tej chwili stała się tak w sumie taka beżowa. Coś takiego. To jest dokładnie ten sam kolorek. No i tak jak mówię, tutaj dla mnie różowa jest ociupineczkę lepsza niż ta czarna, natomiast sprawdzają się całkiem podobnie. No i najlepsza z tych wszystkich, jak widzicie, okazała się gąbeczka żółta, czyli numerek 2 z aukcji. Powiem Wam, że ona jest najbardziej mięciusieńka ze wszystkich, po prostu kiedy się ją zwilży, to jest taka jak chmurka, taka mega delikatna, bardzo fajnie nakłada makijaż, bardzo równiutko, to wszystko jest bardzo przyjemne i naprawdę lubię z niej korzystać, zresztą tak samo jak z tej mojej ulubionej gąbeczki numer 3. Po zwilżeniu po prostu czuć, że to jest taki totalny puszek, więc ja naprawdę uwielbiam te gąbeczki, już Wam o tym mówiłam i z czystym sumieniem mogę Wam je polecić do makijażu. Moim zdaniem nie ma sensu przepłacać za beauty blendery, no chyba że chcecie, to jest już tylko i wyłącznie Wasz wybór. Natomiast ja powiem Wam szczerze, że gdzie ta gąbeczka? Z tej gąbeczki, nie, nie z tej gąbeczki, to znaczy też z tej gąbeczki z numeru 3, tylko tak jak mówię, z tej starszej wersji, ja korzystam ponad 1,5 roku i ta gąbka nadal mi się nie rozpadła, co w przypadku gąbeczki Blended miało miejsce bardzo szybko. Już Wam wspominałam, że po 3 miesiącach mi się tamta gąbka rozwaliła, a z tej korzystam nadal i pomimo tego, że właśnie ona ma takie drobne tutaj już uszkodzenia, to ona nadal idealnie sprawdza się w makijażu i nadal mogę z niej korzystać bez problemu, chociaż ostatnio właśnie troszeczkę zmieniałam i testowałam wszystkie te gąbki razem, żeby móc Wam powiedzieć taką swoją ostateczną opinię. Oczywiście raz jeszcze podkreślam, że to jest mój osobisty ranking tych gąbeczek Konmison. Ja sobie zdaję sprawę z tego, że każdy ma troszeczkę inne upodobania I to, co dla mnie jest najlepsze, dla Was może być troszkę gorsze, tak? Nie wszyscy lubią takie super mięciusieńkie gąbeczki, które tak mega delikatnie ten podkład nakładają. Niektórzy lubią, jeżeli ta gąbeczka troszkę bardziej sprężynuje. To jest też, myślę, kwestia przyzwyczajenia do gąbek, które mieliście wcześniej, ale naprawdę polecam sobie spróbować którąś z tych gąbeczek od numeru 4, czyli różowa numerek 6, żółta numerek 2, trójeczka różowa oraz ósemka czarna. To są gąbeczki, które ja Wam polecam i myślę, że to będzie już wszystko, co miałam Wam w tym dzisiejszym filmiku do powiedzenia. Oczywiście link do gąbeczki znajdziecie w opisie pod filmem. I dzisiaj już dziękuję Wam za oglądanie, no i do zobaczenia w następnym filmiku. Pa, pa!